Stamtąd.
Chciałem piątkę im przybić.
Dobra, ruchy. Nie mamy wiele czasu.
Mało nas.
Znajdę ci jakąś trasę bez patroli.
Nie mam mapy, jak mnie znajdziesz? Aha, czyli że tam to chyba jest po prostu prosta zabawa.
Uważajcie na siebie. Jeśli was zobaczą, to po nas.
Aha, okej. Dobrze wiedzieć. Mam wrażenie, że zaraz będą za rogiem.
Dobra, poszli. Daj mi chwilę.
Dobra, schowam się.
No dalej, dalej!
Mam złe przeczucie i dlatego tu się chowam.
Udało się, dalej! Jeśli was zobaczą, jak najszybciej przedostańcie się przez most. Zauważyli was! Ruszać się!
Ciekawe, jakby wyglądał ending, jakby nas nie zauważyli. Hmm, dość ciekawie.
Wrogowie! Uwaga!
Dead run. Powrót.
Odcięłam ich.
No nie inwazja bambików. To co mówiłem. Aha. Chyba na tym evencie nie będzie dalszych zdjęć.
Dobra, daj mi pomyśleć.
Hmm, ja też muszę pomyśleć.
Przed tobą rura transportowa. Powinno zadziałać.
Nie odsunę się, bo to wybuchnie. Chwila, jestem jakąś bombą przylepną, czy co?
Tutaj ta rura transportowa przeniesie was za ich patrole.
Która? A tu.
Kończy się nam czas.
No szybciej. Dobrze.
Nie były robione dla istot żyjących. Mam nadzieję, że to nie problem.
Okej, dobrze wiedzieć. Kurde, zapomniałem paru rzeczy kupić w sklepie. Mogę tańczyć? Nie.
Chyba jest bezpiecznie. Na razie.
Ła.
Pełne skupienie.
Ale głowę przypaliłem, o.
Gdzieś przed tobą będzie kolejna rura. Muszę odwrócić ciąg powietrza. Daj mi chwilę.
Hmm. Co to pasztet zajebisty? O kurde, pasztet polski. Eee, nie, pasztet Kitka. Jezu, a Chińcy. Pasztet z Kitka.
Dobra, czekaj.
Hmm, to tylko Chińczycy.
Muszę tylko...
O, siema, wróciliście.
Dobra, a potem... I zrobione.
No, czekaj, czekaj, czekaj.
Wchodź do rury. I...
Co? Lewo, prawo, lewo, prawo, ciężki wybór. Nie wiadomo, co się stanie. Dobra, prawo.
Zabierze cię prosto do komory porwań.
Chwila, do komory porwań? A jak się stamtąd wydostanę? A lewa rura gdzie prowadziła? A, chyba tak samo. No tak samo. Dobra, teraz wszyscy gracze tu są.
Świetnie, bomby są na miejscu.
Chwila, a my? Jak stąd uciekniemy? Halo? Halo, co z nami? <laughs> Nie, piątko. Co się stanie z nami? No jak to Fortnite. Nic.
Ja muszę się przygotować, a wy trzymajcie te plecaki blisko bomb.
Okej.
Dobra, rozpoczynam sekwencję uzbrajania.
Ale będzie. Oho. Bombki choinkowe się zapalają. Mówię święta.
Chwila, co się dzieje? Sygnał przerwany!
Korip. O Jezu, dobrze, że mnie...
Rozpracuję to. Nie gincie!
No może się stąd odsuńcie.
To niemożliwe.
Nie, no co ja robić? Kevin? Czy jak to tam?
Myśleliśmy, że przepadł na zawsze. Ostatnim razem prawie zniszczył całą wyspę.
Widzę jak zginął. Aż popcornu brakuje, powinny mieć popcorn. Chociaż ktoś ma popcorn? Nie? Macie popcorn? Eee, się czegoś złego obawiam. Przeżyjcie, okej. Jak mamy przeżyć? Chłopie, bądź moją tarczą, będziesz moją żywą tarczą, dobrze!
Dobra, musimy szybko załatwić to coś.
Bądź moją żywą tarczą. Dobrze, <laughs> bądźcie moimi żywymi tarczami, dobrze.
Muszę uzbroić wasze plecaki.
Nie!
Przygotujcie się!
Do okien!
Um, okien?
Musimy uzbroić te bomby i to już!
Coś strasznie mało osób zostało. Hmm. Jestem chyba farciarzem, że przeżyłem.
Sekwencja uzbrojenia działa.
No, halo!
Już prawie.
Debilni gracze. O.
I skończyliśmy.
Zapalamy święta! A.
Tu kończy się wasza rola, a ja muszę odegrać swoją. To jedna z tych wojen, w których wróg ma miażdżącą przewagę. Nie wrócicie do domu. Nie jeśli istnieje ryzyko, że to coś dotrze z powrotem na wyspę.
Aha, czyli że co, zginiemy? Aha.
Bez odbioru.
Aha. A jakąś może fabułę nam opowiesz, czy coś? Z chęcią bym kebaba jakiegoś zjadł. Dobra, szukajmy easter eggów. Co? Zreset... Zrestartuj? Zrestartuj? O kurde. Hmm. Ej, chyba robię nowy ending. Ciekawe, czy wszyscy gracze tak o tym pomyśleli. Hmm. Eee, nie mam zielonego pojęcia, co ja zrobiłem, ale okej. zero jeden zero jeden zero jeden. Mam cztery minuty i czterdzieści sekund, żeby coś wymyśleć. Chwila, drugi bok. Eee, Kevin uratowany. Nie. Nie no, musimy jakiś jeszcze mieć pomysł. Tak, dobrze, dobrze, wychodzimy stąd. Ciekawe jak inni. Czy inni też mieli taki ending, żeby zrestartować. Dobrze, dobrze. Jednak nam się uda uciec. Chwila, oni przypadkiem nie chcą uratować Kevina? Czy na serio restartuje to? Z Kevinem piąteczka. Kevin piątka. Nie to. Um, hmm, mam złe przeczucia. Chociaż... O cholipka, wy sobie jaja robicie. Nie, nie mogę skoczyć. Ja chcę uciec z którąś z tych dziur. To nie może być koniec. Musi coś tu jeszcze być. Tak, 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 musi coś tu jeszcze być. Zabieraj nas stąd. Zabieraj nas stąd. Ja chcę się katapultować. trzydzieści sekund, coś trzeba wymyśleć. Halo. To nie może być koniec. Coś, coś musimy się stąd wydostać. Nie, a, a. Co? trzynaście sekund. Czy co do... Eee. Czekaj, Kevin, uratuj mnie. Uratuj mnie. Już trzeba stąd uciec. Albo dobra.
Po oglądaniu zapalanie światełka. Pamiętam. No trzeba było jednak nie stać przy strzale siebie. Aha. Pytanie, czy ja mam lotnię, czy nie. Eee, nic nie... O! O, siema! O, siema! Eee, za dużo tych Kevinów. Dobra, lećmy za, za tym niebieskim. O kurde. Teraz lepiej uważać na śmiecie. I lecimy stąd. O nie, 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 unik, unik! No unik, zróbże coś! Wow, that's incredible. Um, I takie w nagrodę usuwanie skina. Twój skin został ranny. Um, ciąg dalszy nastąpi. Jaki ciąg dalszy? U, w sezonie ósmym. Zaczyna się <clears throat> za dwanaście godzin i czterdzieści dwie minuty. Ehm, czyli, że gdzieś tak trzynasta czterdzieści trzy. Chwila, jeśli to mam, to czternasta. Nie, dwudziesta trzy. No czternasta się zaczyna. Chyba nawet ró-, no równo czternasta, bo to jak Epic Games. Dobra, nie wiem, nie wiem, co tu jeszcze można powiedzieć, ale event, event bardzo dobry. Ciekawe, czy były inne zakończenia. Chyba my zrobiliśmy, z-, chociaż meteoryt was we mnie walnął. Hmm. Dobra, widzimy się, widzimy się kiedyś, kiedy będzie znowu następny sezon. No teraz co? Że może będą easter eggi, chwila. Góra, dół, lewo, prawo. Góra, góra, dół, dół, lewo, prawo, lewo, prawo. Kółko. Ym, góra, góra, dół, dół, lewo, lewo, prawo, prawo. Góra, dół, lewo, prawo. Nie, nic nie działa. Dobra, a więc cóż, ja się